Nagrywamy odcinek. Za kamerą jest nieznany gość, ale tutaj jest Gabryś. Pewnie go kojarzycie.
Siemano.
I dzisiaj prowadzimy film Nasz Nowy Dom.
Nasz nowy dom. Taka reklama była kiedyś na y, Polsat pięć jakoś, jak to było, nie wiem, jak to się nazywa.
Dobra. Ja tutaj zostawiajcie lajka, subskrypcję.
Oczywiście.
Oto znajduje się na moim palcu. No i przechodzimy do dalszego odcinku.
No właśnie.
Teraz sobie lecimy.
No właśnie, o. I możemy ilu, ilu.
Idziemy po piłkę i zaraz będzie lepsza kamera, poszukamy sobie. I
Gabryś zmartwychwstał. Gabryś zmartwychwstał. Ła. Podaj, podaj, a podaj. Ej, wy wiedzieliście, ej mordki, wy chyba widzieliście, nie, jak y, ja nie broniłem na bramce, nie? To było fajne, chyba wam się podobało, nie? No. I proszę się stawić subskrypcję. No. Jeszcze suba i like. A ja teraz pobijam sobie kebabka.
teraz Gabrysiowi będę strzał. Podaj!
A wy piszcie w komentarzach Real czy Barcelona.
My jesteśmy Team Barca. Podejście.
Nie ma gola.
Dawaj, dorzucaj.
Dorzuca. O ja nie mogę.
Kolejny strzał.
O ja nie mogę, to tu się stanęło.
Tak, za wysoko. Widzimy się w następnym odcinku i